Będziemy rozmawiać o nowej formie porodu. Poród francuski, inaczej nazywany porodem brzusznym, to jest ewenement na skalę światową. Tylko sześć takich porodów odbyło się w Olsztynie i lekarz, który właśnie jest w Olsztynie, pan doktor Tomasz Waśniewski, ginekolog, jest pierwszym w Polsce, który takie porody, e, przy takich porodach asystował. Dzień dobry, witamy serdecznie. Na czym ten poród brzuszny polega?
Dzień dobry Państwu, kłaniam się z Olsztyna i pozdrawiamy z Olsztyna. Piękne historie Państwo opowiadacie, naprawdę wzruszające, jeśli chodzi i o ten udział tatusiów przy, przy porodach i e, cała akcja z tym samochodem, niesamowite rzeczy. E, na czym polega to? Oczywiście nie ja, mój zespół w całości. E, poród francuski jest odmianą cięcia cesarskiego. Jest to również poród, przy którym wykorzystujemy nacięcie skóry brzucha. Natomiast drugi etap tego cięcia cesarskiego jest nieco inny od tradycyjnego. Mianowicie korzystamy z niejako fizjologicznej współpracy z mamą w postaci wykorzystania parcia i rodzenia główki, naśladując niejako poród naturalny. Troszkę inna metoda cięcia cesarskiego, nieco bardziej fizjologiczna. Przyglądamy jej się z uwagą, zobaczymy, co z tego będzie.
A proszę powiedzieć, czym on się różni od porodu y, takiego cesarskiego cięcia? To znaczy, czy to jest zdrowsze dla mamy, dla dziecka? Jakie to ma konsekwencje?
Cięcie cesarskie jest procedurą, która no niestety ma swoje powikłania zarówno w stosunku do mamy, jak i, jak i noworodka. No wiemy coraz bardziej, że zwłaszcza te późne powikłania noworodkowe niestety mają miejsce, czy to w postaci różnego rodzaju chorób immunologicznych, autoimmunologicznych, cukrzycy, astmy oskrzelowej, ale również całego spektrum A D H D, autyzmów. W związku z czym poszukuje się metody, która mogłaby zmniejszyć ilość tych powikłań i ten poród francuski może być taką metodą, która właśnie te, te, tą ilość powikłań zmniejszy. Głównie poprzez to, że nacięcie macicy jest znacznie mniejsze i ten mechanizm rodzenia główki w trakcie cięcia cesarskiego tradycyjnego, my dziecko niejako wyciągamy natychmiast z, z jamy macicy. Tu ten poród jest wydłużony troszkę w czasie. Wykorzystujemy taki specjalny gwizdek, który dostaje mama do wytworzenia odruchu parcia i przez to ta główka rodzi się troszkę bardziej fizjologicznie niż przy tradycyjnym cięciu cesarskim.
Ale to jest poród tak naprawdę zaplanowany, tak? Od, od A do Z.
W, w, wykorzystujemy tą drogę cięcia cesarskiego głównie rzeczywiście przy planowych cięciach cesarskich tak zwanych.
Mhm.
Wtedy, kiedy mamy trochę więcej czasu, kiedy nie musimy na natychmiast wyciągnąć dzidziusia z jakiegoś powodu położniczego. Tak to jest właśnie dla porodów tak zwanych elektywnych cięć cesarskich.
A proszę powiedzieć, jakie macie aktualne dane? Ile takich porodów już udało się przeprowadzić, a jakie macie dalej plany?
W tej chwili w, w, w szkolenie, które się odbyło jeszcze przed erą pandemii naszej, przy, zaprosiliśmy tutaj ośrodek francuski, który był pionierem razem z, z lekarzami z, z Izraela, który wprowadził to na cały świat. Z nimi wykonaliśmy wspólnie sześć cięć cesarskich. W tej chwili w naszym oddziale odbyło się jeszcze sześć takich, takich cięć cesarskich właśnie. Plany są oczywiście, przyglądamy się temu. Na razie z, z dużą dozą optymizmu. Mamy znacznie szybciej dochodzą do formy, znacznie szybciej wstają, wymagają znacznie mniejszych ilości środków przeciwbólowych. Proszę sobie wyobrazić, że Francuzi po takich cięciach cesarskich wypisują pacjentki do domu po dwunastu godzinach. My wypisujemy na drugą dobę.
Wow!
Czyli on ma też plusy duże dla matki, nie tylko dla dziecka i, i jego zdrowia. A czy, jak wyglądają teraz porody przez cesarskie cięcie w dobie koronawirusa?
Oczywiście.
Czy są bezpieczne?
Tak, oczywiście są dedykowane szpitale dla pacjentek pod kątem z zakażeniem i to są szpitale, w których odbywają się porody pacjentek zakażonych. Natomiast szpitale, które nie są dedykowane dla opieki nad pacjentkami z koronawirusem, są bardzo ściśle chronione. Jest kilka śluz, kilka momentów segregacji pacjentów. Oddziały położnicze w chwili obecną to nasz priorytet, żeby były czyste pod względem ryzyka zakażenia. Są utworzone specjalne, w każdym szpitalu otworzone są specjalne izby przyjęć dla pacjentek z podejrzeniem, są również odrębne sale operacyjne i są również w naszym szpitalu oddzielna sala porodowa w zupełnie innej części szpitala, po to, żeby chronić nasze, zwłaszcza najmniejsze, zwłaszcza z patologicznych ciąż, wcześniaki i ich mamy przed, przed ryzykiem zakażenia.
Doktorze, bardzo serdecznie dziękujemy za rozmowę. Trzymamy kciuki za wasz szpital, za wszystkie mamy, które u was są obecnie.